Sobota, poranek, a my z Arkiem lecimy na Słubice. Słubice, jazda na czas dzisiaj. Arek, jak tam forma?
Jak co roku.
Jak co roku?
Dobra. Także w tym roku mam nadzieję lepsze niż tamtym. W tamtym chyba szósty byłem Open, tak? No.
Tak, tak.
Z roku na rok coraz lepiej, no ale w tym roku będzie, będzie niestety troszkę więcej tych zawodników takich klasowych, bo i Mariusz Gil się pojawi, i, i Rafał Chmiel, i Andrzej Kaiser, i, i Karczyński, i e, Formicki Piotrek. No jest tam paru takich, z którymi będzie naprawdę ciężko. Raczej <laughs> ciężko, no. E, fajnie by było kogoś tam pokonać z tych zawodników, no ale no, to, to są zawodnicy klasowi, by, byli reprezentanci kraju. No ale co, trzeba będzie się starać, nie?
Jedziemy po prostu, po prostu jedziemy ostro od początku.
Gonić mistrzów, no. Lepiej, Marian, ty powiedz, jaką masz formę, bo...
Ja formę mam taką średnią, bo to kurczę człowiek nie jeździł. Z osiem miesięcy się obijałem. Teraz od niedawna, od maja zacząłem coś tam kręcić. No w tamtym roku byłem szesnasty Open, drugi w kategorii. No zobaczymy, jak dzisiaj będzie. Też będę walczył na pewno, żeby wejść na pudło. A jak będzie, zobaczymy.
No, ja też jutro mam drugi wyścig w Lubniewicach, więc e, też tak... Na pewno dzisiaj pojadę mocniej niż jutro, bo jutro będę chciał przejechać po prostu dla punktów, a, a dzisiaj chciałem powalczyć o chociaż o top trzy, nie? No bo no ciężko będzie, bo to naprawdę... O, Tomek Misjan jest też, nie? Tylko Tomek Misjan chyba jest kategorię wyżej.
No i jeszcze Darek Gil.
No nie wiem właśnie, czy Darek Gil będzie. On miał chyba nie przyjechać, bo tam coś z pracą ma, no ale no mimo wszystko.
Na liście był.
Pierwsza tam piętnastka to naprawdę e, świetni zawodnicy, nie? Jest ten Hubert Adamkiewicz, tak?
Tak, tak, z Modlotu.
No, w tamtym roku też wygrałem minimalnie z nim, no ale w tym roku jechałem na przykład y, Rzepin. Wygrał ze mną, co prawda ja tam nie finiszowałem, no ale to też jest zawodnik, z którym trzeba się liczyć, no niestety jest.
Hubert, Hubert ma nogę.
No, także
Ciągle jestem z nim, z nim w kontakcie, opowiada co jak.
silny zawodnik, jest to krótka trasa, osiem i pół kilometra, więc on na pewno może tutaj powalczyć, nie?
Dobra, kończymy, potem się jeszcze odezwiemy, coś nagramy.
O, i Michał Ceglewski jest, nie?
O.
O, Cegła jest, no, także...
No. Pozdrawiamy. Lecimy.
Dobra, jesteśmy po objeździe. Mariusz, powiedz jak trasa?
Szczerze? Ciężko.
Ciężka?
Początek do piątego kilometra szybko, potem podjazdy, piachy, korzenie, ale jakoś to będzie.
Dla mnie nic ciężkiego. <laughs> mm.
Mhm.
Pierwsza część z wiatrem.
No.
Ważne, żeby tam tylko utrzymać prędkość fajną. A te podjazdy też jakieś nie są wymagające, bynajmniej dla mnie, dla ciebie.
Dla mnie ciężkie, długie.
Dla mnie, no dla mnie, dla mnie, no praktycznie nie, nie odczuwam ich za bardzo, tam ten drugi.
Się nie jeździło, to
No potem są te multki takie, e, kociołby takie w lesie, no ale to na fullu faktycznie idzie, to się fajnie jedzie się po tym.
no, kociołby. Zjazd.
No i tak najwięcej to chyba można stracić na tej końcówce to na piachu, nie?
No, jest, jest piachu.
No tam trzeba będzie troszeczkę, e, trzeba będzie troszeczkę wyhamowywać, e, szukać jakichś takich ścieżek przyczepnych.
Szukać, szukać strony.
No tak no.
Pogoda barowa, pada deszczyk.
No na razie pada, nie?
Może akurat przestanie.
Idziemy zobaczyć tam, co tam Mario wykręcił, bo on startował jako...
Andrzej też już przyjechał.
O, Andrzej przyjechał też. No to chociaż będziemy mieli jakieś odniesienie z e, jaki czas tam wykręcili. Będę mógł sobie ustawić w Garminie e, pogoń za czasem. <laughs> Dobra, no to za chwilę start, nie?
Tak jest. No połóż tutaj to wszystko. No na fotelu leży. Przestało padać, szykujemy się do startu. Zaraz Arek będzie startował. Rowerek, no nowy, nowa rama. Na fullu wszystko elegancko. Noga jest. Będzie podium. Adam już ukończył wyścig. Jak tam Adam się jechało?
Bardzo dobrze.
Tak?
No.
Będzie podium? <laughs> Tak?
Tak.
Jak trasa?
Bardzo fajna. Końcówka ciężka, piaszczysta, ale fajnie.
No i dobrze, gratulacje. Jeszcze nie! No i jedziemy na start. Zaraz Arek będzie startował. Po Arku potem ja, Tomek jeszcze i tak dalej, i tak dalej. Mamy osiem i pół kilometra do przejechania, pięć kilometrów w miarę, miarę, potem już się zaczynają podjazdy, piach i tak dalej. I tak to wygląda.
To już po? Widać, nie?
Każdy mówi, że jedzie tak o. A co do czego, no co do czego to ogień od początku. Dzisiaj w Słubicach u Krzysztofa Murdzy. Jesteśmy u Piotra Zalisza.
Dobrze przestało padać. Deszczyk. No i na początku mamy ostro w dół. Szybko, szybko. Z wiatrem.
Teraz spróbuj mnie, spróbuj mnie nie dogonić.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start.
O, mocny klub tutaj, U K S Bizon. Trener Krzysztof. Pozdrawiamy. Mocny zawodnik.
Marcel.
Będzie podium, czuję to. Powodzenia. I mamy mistrza gór tutaj. Jak noga?
Podaję obie.
Dzisiaj wygrasz czy nie?
A po co przyjechałem?
Żeby wygrać, nie?
Popatrzeć na ciebie?
No, a potem się wódki napijemy.
Dokładnie.
<laughs> Arek się szykuje do startu.
Ja mam...
No i ja mamy właśnie, Arek zaraz będzie startował. Pełne skupienie. piętnaście sekund do startu. Powodzenia. Dawaj, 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 hop, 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 hop. Poszedł mocno. Mocno poszedł, z twardziela. No i mamy airbike'ów. Pan Marek Jaros, a z tyłu, z tyłu mistrz gór będzie gonił.
Marek, uważaj, Wasyl będzie cię gonił.
Krzysztof. O, tu będzie, tu będzie. Oj, ciekawe, ciekawe co tutaj będzie. Mistrz dużo trenował w górach.
Wasyl, tylko nie odpuszczaj, nie?
Dzisiaj, dzisiaj się to stanie.
<laughs> No, w tamtym roku było co dwie minuty, teraz minuta. To kto wie.
Nie, Marek.
A tak to wrzeszczą za mną.
<laughs> Ja wiem, o co chodzi.
My jesteśmy w teamie, że wiesz, o co chodzi, że trzeba troszeczkę starszy gościu muszę mu dać wygrać.
Nie zdradzaj tego.
A ja już mówię, ty, gdzie on jest? Jest. Jak ty jesteś, to mam mnie nie być. No ja też tak myślę właśnie.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
I to z poświęceniem jadę, z poświęceniem.
Pan Marek poszedł.
Dzień dobry pani.
No też mocno poszedł. No i tu mamy Wasyla.
Wasyl, jedź. Pani nie zauważy.
A może? Nie, bo to jednak...
Jak tą panią zauważyłem, się jechać już nie chce.
<laughs>
Może dobrze, że nie Nie będzie, nie będziesz rozczarowany.
Krzysiu, nie bajeruj.
Sporo zawodników ze Słubic.
To ja muszę tak.
Tutaj tak.
No i mamy Wasyla. Czy dogoni pana Marka Jarosa? Zobaczymy, minuta różnicy. Nie, do nie dogonisz chyba, nie? Nie wiem, no wiesz, no. Różnie to bywa. Dawaj, Wasyl, dawaj, dawaj, ogień, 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 ogień! Ogień, ogień, jedziesz! Poszedł, poszedł mocno, poszedł.
Marian, w korby teraz! No co ty, dawaj!
Dawaj!
Tylko nie pourywaj ku- No dobra, Marian, mów, co, co tam wy, wywinęłeś dzisiaj.
Ciężko, <laughs> ciężko. No jechałem to, co miałem pod nogą. Nie było źle, też trzymałem tętna, żeby nie przesadzić, tak jak mówiłeś, żeby się nie spalić właśnie na pierwszych kilometrach. A potem już tam trochę dokładałem.
A.
Dwóch dogoniłem. <laughs> No, myślę, że...
No to jesteś w formie, chłopie. Jeszcze trochę i z Pawłem będziesz mógł już podjąć rywalizację.
<laughs>
Także Paweł, Paweł, to było do ciebie, także Marian mówi, że będzie gotowy na wiosnę.
No. No, jest dobrze. A teraz odwrócimy kamerę i zapytamy się Arka, jak się jechał, bo z Arkiem się jeszcze nie widziałem. Opowiadaj, jak tam?
No co, łańcuch, szło dobrze.
A co się stało?
Jechałem tak na, no, na osiemnaście trzydzieści chyba jechałem czas.
No.
I tutaj na tym i łańcuch spadł i tyle, no.
Łańcuch się spadł.
piętnaście sekund, piętnaście dwadzieścia poszło, nie?
Aha, no szkoda.
Ale dobrze było.
No to dobrze, idziemy się przebiegać.